Podam Państwu te nazwiska. Powiem tak, że nie było łatwo, znaczy było łatwo, jeśli chodzi o większą część zawodników, o ten trzon, który w zasadzie jest trzonem. Najwięcej dyskusji, najwięcej rozważań było o tego zawodnika numer 5, czyli zawodnika tak sztampowo nazywanego trochę rezerwowym. Czy on będzie do końca rezerwowym, to różnie to w skokach bywa i tutaj nie można mu takiej roli w żaden sposób przypisywać. Powiem najpierw o tych nazwiskach, o tej czwórce. Można powiedzieć, że czwórka chyba taka zgodnie z, może cała piątka zgodnie z przewidywaniami, bo myślę, że tutaj nie zaskoczę, jeśli wymienię tą pierwszą czwórkę. To jest oczywiście Kamil Stoch, Jan Ziobro, Maciej Kot i Piotr Żyła. To jest czwórka nasza, która w tym momencie jest najpewniejsza w kontekście startów do przodu patrząc, bo my nie mówimy tutaj o starcie, który będzie za dzień, za dwa, za trzy, tylko o starcie, który ma miejsce za 3 tygodnie i docelowo te ostatnie prawie za miesiąc. Jeśli chodzi o zawodnika numer 5, dyskusje i całe rozważania toczyły się najpierw między trzema zawodnikami, to jest Krzysiek Biegun, Klemens Murańka i Dawid Kubacki. Po jakimś czasie zostało to zredukowane do dwóch nazwisk, został Dawid i Klimek. Do końca rozważaliśmy, co postawić jako taki najważniejszy argument, dlaczego ten, a nie ten zawodnik. Spędzało, powiem szczerze, mi to sen z powiek już ostatnie kilka dni, bo wiadomo, że ten termin decyzji się zbliża. Po wielu takich naradach, konsultacjach zdecydowaliśmy, że postawimy w tym wypadku na coś, czego nie da się w żaden sposób wytrenować, wyćwiczyć, czyli na doświadczenie i zawodnikiem numer 5 będzie Dawid Kubacki.